Hejka bestii, ja wczoraj miałam po prostu wspaniały dzień. Spotkałam się z Werką i to tak bardzo, bardzo spontanicznie, bo Werka do mnie zadzwoniła dosłownie jakoś 15 minut po tym, jak wstałam, zapytać się, co robię. No i powiedziałam, że właśnie miałam w planach jechać na lumpy. No i zaproponowała, żebyśmy pojechały razem i było super. I pojechałyśmy na dostawę i znalazłyśmy super perełki. I na pewno pokażę Ci, co kupiłam, ale myślę, że to w inny dzień, bo właśnie teraz robiłam pranie z tymi rzeczami, więc nawet ich nie przymierzę, a chciałabym Ci pokazać, jak wyglądają na mnie. I muszę przyznać, że moje ostatnie dwa razy w lumpie to po prostu miałam zajebiste łowy i nie wiem, co się stało, ale naprawdę dawno takich fajnych rzeczy nie znalazłam. Ale to właśnie pokażę w inny dzień. Za to teraz zrobimy sobie haul z Action, bo byłyśmy też z Werką właśnie w Action. Dobra, i lecimy z rzeczami z Action i coś, z czego najbardziej się cieszę, to takie kieliszki i właśnie mi się marzyły takie kieliszki do martini już od jakiegoś dłuższego czasu i nigdzie ich nie widziałam i dosłownie w Action zobaczyłam je i stwierdziłam, że muszę je wziąć. I były w ogóle ostatnie dwie paczki, w sensie one są w takim dwupaku i były dwa takie dwupaki. No i Werka też sobie wzięła, bo stwierdziłyśmy po prostu, że no one na nas tam czekały, że to nie jest przypadek, że były dwa ostatnie. No one są po prostu tak fancy, że ja każdy napój mogłabym dosłownie pić z tego kieliszka. Mam nadzieję, że ich nie zbiję za szybko, bo ja mam talent do zbijania naczyń. Rzecz numer dwa to było w takim opakowaniu, ale ja już chyba wywaliłam to opakowanie. To jest taki jakby utrwalacz do włosów, w sensie to ma za zadanie ulizać jakieś takie niesforne kosmyki i jest w formie takiej szczoteczki, tak jak na przykład maskara. I ja to sobie wczoraj przetestowałam na szybko, jeszcze przed wyjściem z Werką po jedzonko i faktycznie bardzo fajnie ułożyło te włosy, na pewno będę korzystać. Przy tym nie robi to takiego aż efektu jak na przykład ten żel z Got to Be. On jest zdecydowanie taki mocniejszy, a to jest, myślę, takie bardziej na co dzień, kiedy faktycznie mamy tylko kilka takich kosmetyków, które chcemy sobie ułożyć. Kolejna rzecz to były takie lampeczki. Tak wygląda opakowanie. Pokazuję opakowanie, gdybyś na przykład chciała pójść do Action i właśnie to kupić, żeby wiedzieć mniej więcej, jak to wygląda. I ja sobie wzięłam z zielonym fluorytem chyba. Jak jest to po polsku? Chyba fluoryt. I tak się prezentują te lampki. Nie wiem, na ile to będzie widać. Zapalę je na chwilę, bo już włożyłam tutaj baterię.
Tadam! Mega ładne, mega mi się podobają. I właśnie mam taki zamiar, o ten jeden kamień jakiś upieprzony jest w czymś, je dzisiaj zawiesić. Na początku był plan taki, żeby je dać sobie na półkę po prostu, ale stwierdziłam, że to wygląda zbyt nudno, a poza tym ja siedząc na łóżku i tak nie widzę tej półki, więc trochę to mijało się z celem. Więc mam taki plan, żeby zawiesić je tutaj nad telewizorem. Oczywiście będzie to prowizorka, będzie to zawieszone na taśmę klejącą. Mam nadzieję, że ona będzie trzymać to. Jednak nie jest to aż takie lekkie, jakby mogło się wydawać, więc trzymaj kciuki, żeby to się udało. Bo uważam, że w tym miejscu będzie to najfajniej wyglądać w momencie, kiedy właśnie będę siedzieć sobie w łóżku. Szczególnie jeśli będę chciała na przykład sobie odpalić jeszcze jakiś film tutaj, to myślę, że będzie spoko. Kolejna rzecz to jest taka opaska chłodząca, która ma tutaj takie żelowe kuleczki w środku. I to się wkłada na przykład do lodówki, czy też do zamrażarki i później można sobie to właśnie tak zakładać na oczy, ale ja będę chyba z tego korzystać w momencie, kiedy będę miała jakiś ból głowy czy migrenę i będę sobie to pewnie zakładać nie tyle co na oczy, co też tutaj na czoło, żeby sobie schłodzić to miejsce. Co ciekawe, ją można też używać na ciepło, czyli wsadzamy ją normalnie do mikrofali i wtedy mamy zamiast zimnej opaski to taką ciepłą, także bardzo fajnie. Wydaje mi się, że fajny produkt, a był bardzo tani. Mam nadzieję, że faktycznie będzie to jakoś tak pozytywnie wpływać na moje bóle głowy. Wzięłam też sobie dwie maseczki w płachcie, ponieważ były po prostu bardzo tanie, były około chyba 5 zł. Jedną mam z witaminą C, drugą mam z niacynamidem. Ja w ogóle bardzo lubię maseczki w płachcie z Action, zawsze mi się fajnie sprawdzały. Z takich beauty rzeczy mam jeszcze lakier do włosów. W ogóle on jest ogromny, chciałam trochę mniejsze opakowanie, ale nic mniejszego nie widziałam. Kupiłam go sobie, ponieważ ja czasem mam ochotę sobie pokręcić moje włosy, czy zrobić sobie jakieś fale i moje włosy niestety bardzo nie lubią być kręcone. W ogóle one są niepodatne na stylizację i dosłownie po 2 godzinach zwykle są znowu proste i wyglądają tak jak wcześniej. No i mam co prawda taki utrwalacz do loków, ale on też ostatnio średnio sobie daje radę, więc po prostu przetestuję jakiś lakier do włosów. Następna rzecz to taki zwykły zeszyt. Nie pamiętam, ile on kosztował. W ogóle sobie to odpakujemy. No i ja kupiłam ten zeszyt z taką myślą, żeby zapisywać tutaj sobie jakieś takie zaklęcia, informacje o różnych ziołach i tak dalej, bo jak wiesz lub nie wiesz, interesuję się też ezoteryką, interesuję się też magią. Swego czasu właśnie miałam taką zajawkę, że czytałam dużo książek na ten temat i chciałabym mieć takie miejsce, gdzie mogę sobie właśnie spisywać jakieś takie najciekawsze rzeczy, no bo ja nie trzymam nigdy tych książek, które przeczytałam, tylko jednak sprzedaję je zaraz po przeczytaniu, więc jak coś mnie zaciekawi, to będę sobie tutaj zapisywać. I też tak samo wszelkiego rodzaju informacje z neta, które uważam, że są jakieś wartościowe i tak dalej. Chcę mieć to wszystko w jednym miejscu spisane, bo po prostu nie mam do tego pamięci i później na przykład nawet jak sobie, nie wiem, zapisuję jakiegoś TikToka, To później zapominam o jego istnieniu i to ginie. I ostatnia rzecz z Action to jest taki olejek do aromatoterapii i to jest zapach Autumn Spice i on faktycznie pachnie taką jesienią. Bardzo ładnie pachnie, ale też bardzo słodko i na przykład Werka jak go powąchała, to stwierdziła, że obrzydliwy, więc to jest zdecydowanie dla fanów takich słodkich, mocnych zapachów. Daje trochę cynamonem, ale jednak to nie jest cynamon. Właśnie nie wiem, co to jest do końca, ale faktycznie daje vibe takiej jesieni i chyba dzisiaj go sobie użyję, żeby zrobić sobie właśnie tutaj taki klimat, bo dzisiaj jest typowo jesienny dzień, dosłownie od rana do wieczora pada deszcz, więc myślę, że się fajnie sprawdzi. No i co, to były już wszystkie rzeczy z Action, ale pokażę Ci coś jeszcze, bo kupiłam dzisiaj w Biedrze coś po prostu przepysznego. I są to solone migdały w karmelu. Boże, to jest tak dobre. Kosztowało to chyba z 8 zł i wiadomo, tych migdałów tu nie jest za dużo. Jest dosłownie taka większa garstka. I jest to tak pyszne, że aż mi żal to jeść. I spróbuję nie zjeść dzisiaj całej paczki, ale nie obiecuję. Też dzisiaj mam, prawdę mówiąc, mega bałagan w mieszkaniu i powinnam się tym była zająć, ale nie ukrywam, że też miałam inne rzeczy do roboty i wyszło na to, że znowu mi zabrakło czasu, żeby się wyrobić, a ja jednak wyznaję taką zasadę, że każdego dnia wieczorem jest czas dla mnie i nigdy tego nie naginam, ponieważ uważam, że jest bardzo ważny balans w życiu i bardzo ważne jest to, żeby umieć też odpoczywać. A ja jestem taką osobą, która jednak dąży do trochę takiego perfekcjonizmu, więc muszę się bardzo pilnować właśnie, żeby z tym nie przesadzić, żeby po prostu się nie zajechać. No i w związku z tym stwierdziłam, że no trudno, nie wyrobiłam się, nie posprzątałam, no to po prostu posprzątam następnego dnia. Co nie zmienia faktu, że w nieposprzątanym mieszkaniu też możemy sobie romantyzować życie i zaraz Ci to udowodnię. Więc tak, przede wszystkim krok numer 1. Nalejemy sobie do tego pięknego kieliszka tego soczku. Tylko myślę, że wrzucimy to sobie jeszcze jakąś kostkę czy dwie kostki lodu, żeby było tak bardziej fancy. Krok numer 2. Dodamy sobie do dyfuzora tego olejku, żeby zrobić sobie właśnie taki jesienny vibe. Krok numer 3. Zawiesimy sobie właśnie te lampki, które kupiłam w Action. Mam nadzieję, serio, że to się uda. Zawiesimy je sobie tutaj. Oczywiście zapalę też sobie świeczki. No a co potem będę robić, to jeszcze zobaczę. Zobaczę, na co mam ochotę, bo jeszcze w sumie nie wiem. Trochę mam ochotę poczytać, trochę mam ochotę na manifestację, trochę na serial, bo teraz wyszła druga część Emilii w Paryżu, więc jeszcze nie wiem, czym się zajmę, ale klimat to podstawa, dlatego zaraz tutaj tak wszystko sobie ogarnę, żeby było super, miło, przytulnie i żeby fajnie się siedziało i odpoczywało. Ten kolor chyba trochę psuje nam vibe romantyzowania życia. <laughs> Hejka bestii, tak jak obiecywałam, pokażę Ci właśnie, co kupiłam ostatnio w lumpie, bo kupiłam naprawdę dużo świetnych rzeczy. I pokażę Ci na sobie ubrania, które zostawiam sobie, ponieważ mam też takie, które idą na sprzedaż, ale tych na sprzedaż już może teraz nie będę przymierzać, bo po prostu ten filmik by trwał chyba 20 minut, bo jest tego naprawdę sporo. Także oczywiście też zapraszam na moje Vinted, link w opisie. I lecimy. Pierwszą rzeczą i moją zdecydowanie ulubioną z tego wypadu do lumpa są jeansy. I są to takie jeansy z niskim stanem, o dziwo. Ja ostatnio bardzo się polubiłam właśnie z takimi jeansami z niskim stanem i one też mają taką szerszą nogawkę, coś a la właśnie dzwony. I to są jeansy z jakiegoś Esprit i kompletnie nie znam tego sklepu, ale jak patrzyłam sobie na necie ceny, to są one porównywalne do cen na przykład w Levisie i faktycznie te jeansy wydają się być bardzo porządne, bardzo porządnie wykonane. Przede wszystkim to jest taki grubszy jeans, nie taki właśnie sieciówkowy typowo. Są bardzo wygodne i przede wszystkim tak jakby były uszyte dosłownie na mnie. Świetnie pasują, co jest tym bardziej dla mnie niesamowite, bo ja mam zawsze problem z jeansami i bardzo ciężko jest mi kupić jeansy, które na mnie idealnie pasują. I to nawet właśnie jest z tym problem w takich zwykłych sklepach, gdzie kupuję nowe jeansy, a co dopiero znaleźć idealne na wymiar jeansy w lumpie. W ogóle chyba zdarzyło mi się kupić jeansy takie idealnie na mnie skrojone w lumpie chyba drugi czy trzeci raz w życiu, więc to jest naprawdę wyjątkowa sytuacja. Ja mam zawsze tam problem ze spodniami, bardzo dużo właśnie par nie pasuje na mnie, bo ja właśnie mam zawsze problem z tymi spodniami i dla mnie to jest niesamowite, że po prostu na nie trafiłam i jeszcze zapłaciłam za nie jakieś 15 zł, co jest w ogóle śmieszną ceną. No, ubóstwiam je. I jak sobie je ubiorę, do tego jakieś konwersy i taka bluzka z długim rękawem, to ja się totalnie czuję jak Elena Gilbert z Pamiętników Wampirów. Rzecz numer 2 to jest taka bluzeczka. Ja ją wzięłam głównie z tego względu, że jak ją zobaczyłam na wieszaku, to pomyślałam sobie, Boże, wygląda jak top jakiejś takiej czarownicy.
I przymierzyłam na sobie i faktycznie daje vibe takiej czarownicy. Brakuje tylko do tego takiej długiej maxi spódnicy. No i mi się bardzo podoba taki vibe. Bardzo chciałam mieć tego typu bluzkę. Niestety nie wiem jeszcze, z czym ją będę nosić, bo nie pasuje ona trochę do klimatu mojej szafy, więc myślę, że musiałabym właśnie sobie kupić taką maxi spódnicę, bo idealnie by z tym fitowała. I ta bluzka też mnie kosztowała 15 zł. Dalej mamy taką przesłodką bluzę z napisem cute w moim ostatnio ulubionym kolorze, czyli różowym. No i to jest generalnie bluza z Mango i to jest MK, więc jest ona dla mnie trochę za duża, no ale ja lubię takie rzeczy oversize, więc kompletnie mi to nie przeszkadza. Czuję się w niej przeuroczo i nie mogę się doczekać, aż będę nosić tą bluzę. Do tego jakieś szare dresy i moje agi i będę dawała totalnie vibe takiej skandynawki. Do tego ta bluza w środku jest tak przyjemnie ocieplana, więc będzie też fajna właśnie na jesień i na zimę. No nie mogę się doczekać, aż w niej będę chodzić. Dalej mam taki beżowy sweterek i on jest totalnie no name, nie ma żadnej metki, nie ma też nawet metki ze składem, co mnie w sumie troszkę martwi, bo wydaje mi się, że ten sweterek ma naprawdę dobry skład, bo jest bardzo przyjemny w dotyku. Nawet bym powiedziała, że jest w dotyku bardzo podobny do kaszmiru, ale nie mam pojęcia, czy to kaszmir, bo wiadomo, nie mam jak sprawdzić, ale myślę, że może być tu jakaś jego domieszka. Jest bardzo wygodny i też mi daje właśnie vibe takich skandynawskich outfitów, no po prostu I can't. Mega mi się podoba. I ten sweterek mnie kosztował 20 zł, tamta bluza 15 zł, bo nie pamiętam, czy powiedziałam. Następnie mam taką skórzaną kurtkę w kolorze bordowym. Ten kolor po prostu na żywo jest przepiękny, jest wręcz idealny. I w ogóle to jest kurtka, która jest w rozmiarze XL, ale ona mimo wszystko jest na mnie dość obcisła. Jest bardzo wygodna, bardzo przyjemnie się ją nosi i no super dopełnia outfit, no bo jednak ten kolor ma taką moc. No i fajnie by było jeszcze znaleźć sobie torebkę właśnie pod ten kolor i wtedy by już mega to fitowało. Jestem z niej bardzo zadowolona. Nie pamiętam, ile dokładnie za nią zapłaciłam, ale strzelam, że od 15 do 25 zł, jakoś w tym przedziale. I przechodzimy już do ostatniej rzeczy, czyli takiej kurteczki przejściowej, która świetnie się sprawdzi właśnie na jakąś porę deszczową, w ogóle teraz na jesień. I ona ma taki bardzo specyficzny kolor. Ja naprawdę nie umiem powiedzieć, co to jest za kolor, bo w zależności od światła czasem wygląda na brązowy, czasem wygląda na kaki, a czasem wygląda na szary. I naprawdę nie wiem, jak nazwać ten kolor. Jest naprawdę unikatowy. Ta kurteczka jest mega wygodna, super robi outfit i w niej dla odmiany czuję się jak Bella ze Zmierzchu. Ona chyba miała trochę podobną kurtkę z tego, co kojarzę. Nie wiem, ale w ogóle mi daje taki vibe Zmierzchu <laughs> po prostu. Ta kurtka była najdroższą rzeczą z tego wszystkiego, bo kosztowała mnie 40 zł, ale uważam, że jak na taką kurtkę to i tak jest bardzo spoko cena.